Zanim powstały słowa, było życie. I życie przemówiło. Niezapisane atramentem, lecz istnieniem. Powstały uniwersalne wartości. Życie, praca, miłość, wolność, sprawiedliwość, równość. Poznaj prawo naturalne i odwieczny porządek, który nie podlega czasowi, oraz spojrzenie, które obnaża iluzję dzisiejszego świata. Najnowsza książka Mirosława Siei Wartości prawa naturalnego. Esencja życiowych poszukiwań autora i odpowiedź, która tkwi w samym sercu istnienia. Napisz na adres widoczny poniżej i zamów książkę już teraz.
Serdecznie polecam, Mirosław Sieja.